Yy, dzień dobry, tutaj oficer Pączkowski i mam was. Mam, mam was. Gacia. Dzień dobry. Psz, witam wszystkich przeserdecznie, moi drodzy. Coś jest ostatnio nie tak z moją kamerką. Ona chyba nie łapie fokusa za bardzo na mnie. Nie wiem, jak patrzyłem sobie starsze live'y, ta kamerka wyglądała dużo lepiej. Nawet z tym green screenem. Green screenem. A teraz ona jest taka...
Heard any news from the other province?
Nie łapie? Łapie. Yy, teraz jest taka jakaś taka niewyraźna, mi się wydaje, ta kamerka.
House Dres and Hlaalu have renounced the slave trade and freed the beast folk from servitude.
Więc nie wiem. Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam live'owiczów, witam youtubowiczów. Yy, dawno żeśmy się nie widzieli. Dlaczego Oblivion?
It is not surprising.
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się. Yy, dlatego, że strasznie długo nie grałem w tę grę. Moi drodzy, strasznie długo nie grałem w tę grę, więc chcę sobie trochę nadrobić zaległości. Strasznie też ciemna jest ta kamerka, tu nie jest wcale ciemno. Słuchajcie, gram ostatni raz dziewiętnastego lipca. Mamy dwudziestego drugiego listopada. Więc trzeba nadrobić zaległości. Ja myślę, że zamiast pójść od razu, słuchajcie, do tego Oreina, Niedźwiedziej Łapy, zrobimy sobie mały raid na Greyland. Yy, tutaj. Nie. O! Raid on Greyland. Zrobimy sobie najazd na farmę, gdzie dealują dragami podobno. I rozdupcymy ich. Siemanko, Aleksandrosie, psz, witam, witam. Yy, dzień dobry, Aleksandrosie, tutaj oficer Pączkowski, witam cię na moim live'ie. Standardowo z pociągu. To co, ty nie masz domu? Gościu, zainwestuj. Naprawdę fajna rzecz. Fajnie jest mieć gdzie spać. Rest. Jak coś, <laughs> sorry za potencjalne hałasy, ale moja piękna ma nadgodziny i robi je w salonie z kotem. Więc imagine praca w piątek po godzinach z małym kotem. Współczuję jej bardzo. Ja zamiast jej pomagać... Yy, dzień dobry, Aleksandrosie, witaj w rodzince subskrybentów. Chtrz. Muszę zmienić w takim razie te wszystkie rzeczy, żeby było śmieszniej. Ej, nie, i jestem rozsierdzony. Ja chcę tą kamerkę zedytować. Ja chcę tą kamerkę zedytować. Jezu, jak ona źle wygląda. Dlaczego ona... Nic nie zmieniałem, nic nie zmieniałem. Dlaczego ona tak źle wygląda?
Okej. Usuwanie tła Nvidia rozumiem, że jest i to mi się jak najbardziej podoba. Yy, jest to coś większego. Tyle mogę powiedzieć na dzień dobry. Czekajcie, ja sobie zrobię na razie tą scenę, bo chcę zedytować kamerkę. Bo mnie strasznie rozsierdziło to, że ona tak wygląda. Nie powinna tak wyglądać moja kamerka. Ustawienia domyślne, no właśnie. I teraz tak, ekspozycja. Co to w ogóle jest? Przepraszam bardzo. Automatyczny balans bieli jeszcze rozumiem, a na przykład wow. E, może... A, balans bieli, dobra, balans bieli może być, ale... Dokładnie, w ogóle będzie całe D L C. Ej, czekajcie, ja sobie w ogóle ustawię w takim razie, może czekajcie. To była ta scena? Tak, o. No nie no, przesycony nie mogę być. O, na dzień dobry już jestem ostrzejszy. Tak chociaż te osiemdziesiąt, bo te pięćdziesiąt to było takie niewyraźne się wydaje moim zdaniem. Te siedemdziesiąt pięć jest dobre. Widzicie, jak mnie ściemnia? Ej, strasznie widzę spieprzyli. O. Yy, ja to wszystko wyjaśnię. I S O, okej, ale dobra, prędkość migawki. O! No to już wygląda lepiej. I tak zamieniam się w Rocka w ogóle. To już wygląda, ale straszne lagi są. A jak ustawię automatyczne, to nie wiedzieć czemu tych lagów nie ma. Ech, no mogę podkręcić jasność, ale to wygląda tragicznie. Mogę podkręcić kontrast. To wygląda jeszcze gorzej. Ostrość sobie w takim razie zostawię taką, ale no nie, no. To ja chociaż chcę w takim razie korekcję kolorów i ja chcę być troszeczkę jaśniejszy, bo naprawdę mi się bardzo nie podoba tak, tak mocno taka ciemna ta kamerka. To w ogóle bym sobie totalnie zerował przesunięcie barwy. Przezroczystość w ogóle mogę sobie ustawić mega fajnie. O, gamma na dwadzieścia pięć. Dobra.
Metro. W ogóle, kurde, Stalker wyszedł. O, no i teraz wygląda w miarę lepiej. Chociaż troszeczkę jaśniej. Mm, czy to jest mój koń? To jest mój koń. No, mój koń. Generalnie to, co napisałem, jeżeli ktoś wie, ten wie, co tam jest napisane. Jeżeli ktoś nie wie, no to się dowie po jakimś czasie. Planuję generalnie zrobić kilka takich marketingowych akcji. Natomiast jest pewien plan. Jest pewien plan na pewną taką ostatnią akcję, takie powiedzmy, myślę w cudzysłowie, uroczyste pożegnanie. Żeby to było zrobione tak jak kiedyś te materiały, z fabułą, z pazurem, z, no, z takim efektem wow, żeby to wyszło. Żeby to nie było, że a dobra, znudziło mi się, to już przestaję nagrywać, wyświetlenia zrobiły się słabe, przestaję nagrywać, tylko żeby to było coś fajnego. Wiecie, że ja nie lubię robić... Dobra, może nie wiecie, bo nie widać tego po moim kanale. Nie lubię robić gówna. Mimo że bardzo je robię. Natomiast...
<laughs> Nothing to worry about, I guess. Just my eyes playing tricks on me.
Well, well, look who we've got here. Ah!
A, to są wrogowie, spoko.
Let's get this over with! This ends here!
Właśnie tak zastanawiałem się, jak, jak długo zajmie ludziom rozszyfrowanie czegokolwiek.
You move like a pregnant cow.
I jak widać, zginę jak szmata.
That's the best you can do? Die, damn you!
O, dobrze, bij go.
Am I supposed to be impressed?
O, teraz tylko tego dziada. Tylko czekajcie, się uleczę. Mm, więc generalnie nie lubię robić gówna. Wiecie, że ja zawsze... <coughs> Oj. Ja zawsze miałem taki zmysł estetyczny odnośnie moich filmów i bardzo się wkurzałem, że nie jestem w stanie zrobić czegoś w sposób taki, w jaki bym chciał to wam zobrazować, przekazać, pokazać. Bardzo mnie to zawsze denerwowało. Natomiast tutaj mam pewien pomysł odnośnie tego, jak chcę to zrealizować. Nie będę go zdradzać na razie. Nie będę też zdradzać, co to jest. Tak krótko tylko powiem.
I tutaj już odkładam moją taką pedantyczność, taką moją, nie wiem, pychę, że robię super fajne rzeczy, na bok. Odkładam to na bok, nie idealizuję siebie jako jakiegoś świetnego twórcę filmów, czy reżysera, czy, czy nie wiem, kamerzysty, montażysty. To, co mi się uda zrobić, będę chciał dopieścić jak najlepiej, żeby może, może generalnie plan jest petarda. Będę chciał to dopieścić jak najlepiej, żeby to było jak najfajniejsze, żeby miał jak największy taki vibe tych starych moich filmów,
Any luck taking down Lenavo?
żeby to była jak największa frajda.
You've done it! I can't even begin to thank you enough. By the divines, I salute you in the name of the Legion. <laughs> Here is your well-earned reward.
Jeżeli ktoś się mnie... Jezu, dziewięćset golda aż. Jeżeli ktoś się mnie zapyta teraz, yy, kiedy to będzie, a na pewno nie w tym roku. <laughs> Nie będzie to raczej w tym roku, ponieważ po pierwsze mam strasznie dużo na głowie w tym roku jeszcze. A i tak ten rok już się bardzo szybko kończy, nieubłaganie. Natomiast z drugiej strony myślę, że nie wiesz, ale jak chcesz, możesz gdzieś tam mi napisać na privie, ja, ja przeczytam. Nie zdradzę ci, czy masz rację, czy nie, aczkolwiek jestem ciekaw, co możesz myśleć.
Spare a coin for the infirm.
Eee, chcę jakiś sklep z lekami. Nigdy nie wiem, gdzie są sklepy chemiczne w tej grze. Więc idę do safe, bo tam się lubi wypierdalać. O nie! O nie! Dokładnie. Jezus Maria, jak ty mnie dobrze znasz, gościu. Wiecie co, poczekajcie, bo strasznie spieprzyłem. I nie włączyłem pewnego rozszerzenia, które mam w moim komputerze. Jako że mam trzy monitory, weird flex, but okay. Czasami jakby nie wyłapuje mi tego, że myszka jest na tym ekranie. Jak na przykład na monitorze tutaj na wprost mam grę, to na monitorze tutaj na boku mam czat. Yy, I po prostu mi przesuwa. Muszę kliknąć scroll locka. Dajcie mi sekundkę, pójdę tylko pomóc mojej pięknej zrobić jedną rzecz. Un momento. I będę kontynuować zaraz jeszcze wywód o tym projekcie.
Już jestem, kochani, założę słuchawki. Więc wracając na szybciaku do moich myśli, yy, no do końca roku tego raczej nie będzie. Dlaczego? Ponieważ chcę, żeby to był naprawdę duży projekt. Żeby to było coś dużego, coś fajnego. No, żeby to miało kopyto. Że skoro przez bardzo długi czas nic takiego nie robiłem, yy, przez bardzo długi czas powiedzmy gdzieś tam wegetowałem w tym internecie, to chciałbym, żeby to był taki projekcik, który będzie no takim klejnotem koronnym, nie? Nie, że odchodzę oczywiście, bo raczej nie odchodzę, aczkolwiek, że to po prostu było takie zwieńczenie wszystkiego fajnego, co robiliśmy kiedyś.
A pity Sir got nothing to eat.
There's not
Największym problemem będzie echo tutaj w tym domu.
if you know what I mean.
Bo tutaj niestety z, z tym echo za bardzo nie wygram.
How goes it?
Oh, it's you.
Musiałbym tutaj sobie porozkładać gdzieś może koce na ściany, tego typu rzeczy.
Do you know Athreos? I'd like to learn how he gets around without being seen.
Yy, więc jest szansa, że w miarę tam powiedzmy troszeczkę chociaż zwalczę to echo, ale no
Nothing I'd like to...
nie, nie oczekuję cudów.
Yes?
Co mnie trochę boli, ponieważ
What can I interest you in?
nie masz nic. Yy, ponieważ no niestety potrzebowałbym czystego audio, dobrego audio.
Be seeing.
Yy, ten mikrofon jest bardzo fajny. Miałem go kiedyś na testy u siebie, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś jak graliśmy jeszcze w Fable, na pewno. Jak graliśmy w Fable, w Terrarii, Boże, tak, do Terrarii chyba też raz miałem ten mikrofon. Yy, do Stardew Valley na pewno też go miałem raz.
Good to see you.
Hello there. The patch.
Nigdy cholera nie wiem, gdzie są eliksiry.
The patch is just the beginning. Gates have opened up everywhere. How do you do? Hey, what's new with you? I saw some mud crabs by the water.
Yy, więc echo będzie na pewno moim wrogiem i problemem.
They steered clear of them.
Natomiast myślę, że uda się je w jakiś sposób po prostu
I'm listening.
no, zepchnąć na drugi bieg.
Nothing I'd like to
The batch is lost. The Daedra, they swarmed in.
Hi there. I does the normal news
The town guard never had a chance.
Czekajcie.
Have you got a shotgun?
Sklepy są też tutaj na tych narożnikach. Lokalna mapa. Tu są tarcze. Tu jest sklep alchemiczny z drugiej strony. O!
without question.
Super, brawo ja. Więc na pewno będzie to coś fajnego, coś dużego. Mm.
I tyle. Tyle na razie mogę zdradzić. Nie chcę, mówię, odsłaniać kart. Nie chcę też za dużo obiecywać na dzień dobry, yy, ponieważ nie chcę tego w żaden sposób raszować. Wiecie doskonale, że ja lubię, yy, jak to pięknie się mówi po angielsku, take your time, czyli po prostu wykorzystać dokładnie tyle czasu, ile potrzebuję.
Any friend of the Society is a friend of mine.
Okej.
I offer the finest goods and lowest prices in all Cyrodiil.
Ty se robisz jaja, chłopie, to jest sklep chemiczny, ty nie masz żadnych mikstur.
Goodbye.
A, goodbye, goodbye, weź spierdalaj, jak to mówią w moich stronach. No dobra, wracamy do Chorrol. Więc tak, chcę po prostu... Hmm, dlatego zapisałem grę przed podróżą do Imperial City. Chcę zrobić duży, fajny projekt od początku do końca. Znaczy tak, dlatego ja mówię, że yy, jakby to ma być też frajda, to ma być też frajda, aczkolwiek to wiadomo, mi się włącza mój ten upośledzony zmysł estety, który mówi, że kurwa, no fajnie byłoby zrobić to tak i tak, ale no to niestety tak nie działa, żeby to zrobić, potrzebny byłby tam bardzo dobry team doświadczonych ludzi. Kurde, fajnie było, żeby się znalazło to i to, no ale żeby zrobić to i to, potrzeba by na przykład wykorzystać do tego to i tamto. Więc to jest, to jest coś, co mnie zawsze męczyło przy robieniu jakichkolwiek filmów na YouTubie. Czyli jakby taki, no mówię, upośledzony, może upośledzony to jest złe słowo, zmysł upośledzonego estety, a nie upośledzony zmysł. Z tego powodu, że no bardzo. Oj, oj, oj. No to bardzo jest męczące. Bardzo jest męczące i tak po prostu no ryje beret, nie? Kiedy, kiedy macie taką mentalność, że no wyszło fajnie, nie? Ale mogło być lepsze. Pamiętacie na przykład y, finał któregoś sezonu L C P D, że tam Salman wyjechał do Los Santos, że tam spotkał Pączka y, i w ogóle, i w ogóle? No to to jest coś, co bardzo mi się podobało, co, co uważam, że to było super. Aczkolwiek tak właśnie zawsze myślałem, że a może tam jeszcze coś tam takiego. Czemu mam lagi na kamerce i w ogóle? Co się dzieje? A mi, nic mi nie dropi ani nic takiego.
Good, you're here. We've got duties to attend to.
Dobra, jakie mamy duties?
We'll talk later. Meet me at my house after dark. I'm relying on you.
Good, you're here. Duty.
No.
That's what all this is about, isn't it? The Blackwood Company is destroying us.
No, laguje ta kamerka.
They steal our contracts. They steal our members. It's our duty to strike back. We need to make a move against them. And we need to do it now.
No i co ja mam zrobić?
I've been looking into them, heard some disturbing things. We know they're a danger to us, and we know they're good at what they do.
Mhm.
Good question. I've heard stories, but nothing I can prove is true. Maybe they've got a mage working with them. Maybe they're just well-trained. All I know for sure is that they'll accept any contract, and they'll do anything to complete it. And they don't care who gets in the way.
Generalnie byłaby szansa rozwinięcia sobie tego stanowiska. Yy, tylko pytanie moje brzmi, na ile i w jakim czasie. Bo prawdopodobnie od nowego roku będę dodatkową pracę podejmować. I nie zmieniać moją aktualną, tylko brać dodatkową pracę na działalności gospodarczej. I jednym z moich planów jest zmiana biurka, ponieważ to biurko jest spoko, ale już mnie strasznie to biurko męczy. To znaczy jest trochę takie chwiejne, trochę takie ciasne. Muszę mieć krzesło na określonej wysokości. Nie ukrywam, chcę sobie kupić po prostu Secret Laba Magnusa, czyli biurko na podnośniku hydraulicznym z regulowaną wysokością, które jest ogromne i jest metalowe, więc wszystkie te systemy magnetyczne są cudowne. Oglądałem całą masę recenzji tego biurka i po prostu zakochałem się w nim obłędnie. I bym wtedy mógł sobie pomyśleć, żeby na przykład za monitorami kupić sobie jakieś światło, które byłoby nie na przykład na tej wysokości mojej. O, witaj Aleksandrosie. Nie na tej wysokości, tylko trochę wyżej, żeby dawało światło z góry i wtedy bym sobie mógł postawić green screena takiego prawdziwego za sobą. Żeby ten green screen był faktycznie obecny, a nie to coś, że widzicie, ruszam palcem i on mi znika. Nie no, spoko, spoko.
Vilena's gotten tentative since the Blackheart mission. She's worried about getting us killed. But we're just getting killed a little bit at a time. That mission was the start of it.
Bo generalnie ja bym chciał wrócić do strumykowania regularnego w miarę, chociaż tak raz w tygodniu.
That was when Vitellius was killed. We were contracted by a wizard, Argoth, to recover an artifact from Blackheart. I went in there with twenty men. I left with five. Vitellius wasn't one of them. He died covering our retreat.
Na przykład co piątek czy co sobotę chociaż jeden live robić, tak te dwie godzinki poświęcić, byłoby to super.
I snooped around. Apparently, they completed that contract for us. I went in there with twenty good men.
No właśnie nie, mówiłem o tym przed chwilką.
I can't believe that bunch finished the job.
<laughs>
There's more. Argoth, he's dead. The artifact gone. Sounds like a setup. Maybe they made a deal with Blackheart. I don't know. But I'll find out.
To znaczy rozluźniła mi się trochę bania, nie mam już takiego ciśnienia, że ja muszę zapierdalać, że ja muszę cisnąć. E, aczkolwiek nie rozluźniło się, dalej mam zapierdol, to znaczy e, mówiłem, że prawdopodobnie od nowego roku będę mieć drugą pracę. I nie, że rezygnuję z tej i zaczynam drugą, tylko będę mieć drugą równolegle z tą, w której jestem obecnie zatrudniony. I to jeszcze na działalności gospodarczej będzie, więc no będzie taki młyn troszeczkę. Yy, a dodatkowo się cały czas uczę, żeby zmienić pracę. Powiem ci, że nie jest jakoś tak źle. Ja się strasznie w to wkręciłem. To znaczy to strasznie siada na banie. Yy, I jak ja na przykład mam usiąść w domu i, i nie wiem, nawet już sam dla siebie pograć, bo, bo mam mo- możliwość, żeby sobie usiąść pograć, a nie robię na przykład live'ów ani nic, bo mi się kurwa nie chce, nie ukrywam, mi się strasznie nie chce. Ja potrafię wrócić do domu i mieć na przykład, nie wiem, pół godziny, godzinę spokoju dla siebie. Cześć Tusia, witam. Psz. Yy, dzień dobry, słoneczko. Yy, ja na przykład tę godzinę odpalam sobie powiedzmy Skyrima, bo ja gram teraz tylko, praktycznie tylko i wyłącznie Skyrima.
Now we find out what really happened.
I ja nie mam z tego w ogóle żadnej przyjemności.
And we let it be known. I want to show the people who the Blackwood Company really are.
Odpalam tę grę, to jest takie... Kurwa, no nie chce mi się.
I can't order you to do this with me. It's dangerous, and Valena isn't going to know about it.
Więc to jest straszne.
It's your choice.
Ja muszę mieć jakiś taki cel, ja muszę coś robić większego.
We leave as soon as you're ready.
Bo wtedy się po prostu bardzo szybko tym nudzę, nużę, męczę i zostawiam to.
I want to investigate Blackheart's stronghold in Arpenia. Meet me at the Leyawiin Guild Hall. We'll go from there.
I to jest straszne. Więc yy, no, a z takich, prócz takiego właśnie ogólnego znużenia, to jedyny taki negatywny efekt takiego zapierdolu to jest powrót mojej przyjaciółki bezsenności.
Let's go.
To znaczy już lecę codziennie na melatoninie, bo mam problemy z zaśnięciem. Yy, a z drugiej strony budzę się w nocy. Czyli na przykład potrafię iść spać o dwudziestej drugiej, bo idziemy spać wcześniej. Budzę się o pierwszej. Regularnie budzę się trzecia pięćdziesiąt. Regularnie, jak w zegarku, kurwa. Budzę się, patrzę, trzecia pięćdziesiąt. Wstaję piąta pięć codziennie, budzę się czwarta pięćdziesiąt. Więc jest to bardzo męczące. I to jest tylko taki chyba jedyny taki faktycznie fizyczny efekt takiego zmęczenia, takiego przeciurania. Natomiast sam zapierdol mi się bardzo podoba. Trochę mi siadł na bani i, i lubię ten zapierdol. Dlatego właśnie liczę, że wszystko fajnie siądzie i będę mógł od tego nowego roku zacząć sobie tą nową prackę, która mi da dodatkowy, powiedzmy, jakiś dochód, który będę mógł, powiedzmy, dzięki temu przeznaczyć na jakieś pierdoły, na jakiś, powiedzmy, rozwój, czy na przykład na wzięcie, uwaga, jakiegoś większego wolnego w głównej pracy. Co by było bardzo fajne, nie? Że wiecie, przez to, że macie dwie roboty, macie ekstra kasę, więc możecie zwolnić tempo, żeby sobie troszeczkę to rozciągnąć. Więc pod tym względem jest spoko. Jest to męczące, ale jest spoko. Także tak.
Idziemy do gildii wojowników. O, czy, czy ktoś przy okazji tutaj naprawi mi te rzeczy? Bo w sumie mam trochę uszkodzone. A Tusia, co tam?
Good to see you.
Oj.
Witsadutsi runs a clean establishment.
To powodzonka, Aleksandrosie.
He really hates...
Hey, baby.
Mi miga na pewno kamerka.
You fancy some training? Sharina's the name and blades are the game.
Mm.
A pleasure to speak with you.
To jest odźwierny. A w jakim sensie miga?
Farewell.
O, czy jakby są lagi, czy, czy na przykład, nie wiem. Kurde, ja w sumie... O jest. Ja w sumie mogę zrobić tak. Bo ja na przykład teraz sobie odpaliłem okienko z live'em. Po to, żeby sobie patrzeć, bo kamerka faktycznie... Kamerka moja jest... No chujowa, nie ukrywajmy tego. Yy, więc nie wygląda dobrze. Oj. To nie, to aż tak to chyba nie mam.
How are you?
O!
Well met.
Na przykład u mnie to wygląda normalnie.
Go to it.
Macie tu kogoś, kto może mi naprawić rzeczy? Bo sobie właśnie odpaliłem live'a na drugim monitorze i nabijam sobie wyświetlenia.
How are you?
Prócz kamerki to mi nic nie migota. Więc nie wiem, czy to nie będzie u ciebie, Tusia. Ale arbuzy. Bo u mnie jest git w sumie, jak teraz tak patrzę cały czas, jak chodzę. Spoczko. O!
We need to check out Arpinia. Come on, I'll follow you.
Well, it's my pleasure.
Czy wy tu naprawdę nie macie żadnego kowala, żadnego handlarza, kogoś, kto by na przykład, nie wiem, naprawił
Farewell.
Well met.
rzeczy? Bo w takim razie ta gildia, nie oszukujmy się, ale jest fucking useless. A przyznam się, no tak dawno nie grywałem w Obliviona, że nie wiem, gdzie tu jest kowal.
Greetings, friend.
<laughs> Naprawdę, nie mam bladego pojęcia.
Who will help an old beggar?
Żeby odwiedzić kowala, musiałem teraz pójść do Anvil. A to jest kawał drogi. Znaczy, od czego są teleporty, nie? O! Znalazłem. No i gituwa.
The dividing line between a live hero, because
<laughs> Jaki on jest znudzony. On wygląda jak postać Simsów.
I'm pretty handy.
Pretty handy. Ma coś na sprzedaż?
May I interest you in some of my fine wares?
Mm. Mm.
Hmm. Czemu ja tak piszczę?